A czy ty subskrybujesz już kanał Manek? Jeśli nie, to zrób to właśnie teraz, żeby nie ominąć żadnego kodu i żadnych nowości z Robloxa. Jo, cześć, siemanko, ja jestem Manek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam mega kodziki do Banning Simulator 2. Słuchajcie, dużo osób mnie pytało, jakie są kodziki i czy będę nagrywał z Banning Simulator, no i tak się, słuchajcie, stało. Więc na początku oczywiście nie zapomnij zostawić łapy w górę, zostawić suba z dzwonem, żeby być na bieżąco z każdym odcineczkiem. I co, słuchajcie, zaczynamy Banning Simulator 2, słuchajcie, zaczynamy kodziki. Dołączyłem do grupy, linka wrzucę wam do opisu. Słuchajcie, i tu podobno też się coś odbiera. Myk. Też bym coś chciał odebrać, halo. Halo, czy można tutaj coś odebrać? O nie. Siema Giorgio, witam cię serdecznie Giorgio, siemaneczko. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy coś w ogóle dostałem, jakiegoś peta. O, jest pet, słuchajcie, pet grupowy, group pet. Ło, dostaję plus 24 i jakieś 14 tej bany, okej, biorę go. Słuchajcie, no już jakiś pecik tu jest, więc pierwszego peta mamy. O, myk, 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 dobra, idziemy, słuchajcie, przywalimy mu z młota. Chodź tu, chodź tu, dzban jeden, ty. Ej, walę mu na łeb i on nic. Ty, dobra, on jakiś padł. Okej, ale to nic, myk, myk, myk. Idziemy, lejemy kolejnego. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, bijemy go. I co? Ej, ziomek, ziomek, co ty? O, dobra. A serio? Co się stało? To się w ogóle coś tutaj... Okej, no. Ty, ta gra jest chyba jeszcze niedopracowana, halo. No wracaj tu. Wariacie. No nie, nie wiem, co tu się dzieje, kurde, z tą giereczką, ale słuchajcie. Pierwszy kodzik, jaki dla was mam, bo ponieważ jestem tutaj, żeby wam dawać kodziki, więc podzielę się z wami kodzikami. Więc słuchajcie, mamy tutaj kodziki, kod tutaj się klika i słuchajcie, lecimy z pierwszym kodem, jaki dla was mam. I oczywiście jest to, słuchajcie, kodzik Emu Release. I kod successful redeemed. I słuchajcie, powinniśmy dostać 1000 coinsów. No i jest, słuchajcie, mamy 1000 coinsów, więc idziemy, słuchajcie, od razu na drugą strefę. I za chwilę będzie kolejny kodzik. Zaczynamy, lecimy, myk, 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 a oni niech się tam dalej klepią w jednym miejscu, ja już idę, słuchajcie, na drugą strefę. Dzień dobry. Oczywiście już idziemy, jesteśmy na drugiej strefie. I go tutaj z młota, o, tu się naprawiło. I go z młotka tutaj, wracaj, wracaj ci powiedziałem. Chodź tu, no, no co za, wracaj tu. Dobra, już mi nie ucieknie, dobra, mamy to. Ło, ale się udało, słuchajcie. No jak widzicie, kodziki się od razu przydały. Zaraz zobaczymy jeszcze, czy mam tu jakiegoś peta, czy nie. Dobra, jeden pet, ale słuchajcie, kolejny kodzik. Jeszcze ten kodzik teraz właśnie na początek tutaj wrzucę. Myk, myk, myk. I słuchajcie, to jest oczywiście kodzik EMU2 Leaderboard. Tak, słuchajcie, tak, co macie, tutaj wam się pokazuje i myk. I mamy, słuchajcie, 1500 coinsa. Jest, słuchajcie, i będzie za chwilę nowa strefa. Ale może komuś tutaj walniemy. Dobra, trzeba komuś tutaj walnąć. Chodź tu. Ej ty, pięcio. No bo oni mi wszyscy... No, dawaj, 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 no. Ja go tu biję i on nic. On jest jakiś dziwny. To jest, tego nie mogę uderzyć, czy coś? Myk, myk, myk. A może ten?
Dobra, ten nic. Ten, chodź tu. No. Co to jest? O, siemaneczko i z nami jest... Kto tu jest? Siema Zen. Witam cię serdecznie. Elo, elo, dobra, tego teraz bijemy. Dobra, dostanie ode mnie z młota. Dostał coś, dostał. Słuchajcie, zaraz idziemy na kolejną tutaj strefę. Chodź tu. Teraz temu przewalimy. Myk, myk, myk. Z młota dostaje i zaraz idziemy, słuchajcie, do szopa. Okej. To jest. No gdzie on uciekł? Tu jest. Dobra, chodź tu. Chodź tu, wariacie. Trzeba go zbanować. No co? Malu mam mało. Gdzie tu jakiś jest do zbanowania? O, tu jest tego będę banował. Tego mogę banować, tego, czy tego mogę banować? No to chodź tu! Chodź tu, wariacie! O, dobra, ten dostał. Dobra, ten mi uciekł. Ej, słuchajcie, coś tu jest zwalone. Czemu ja nie mogę ich tutaj banować? Chodź tu! Należy ci się ban. Ej! Słuchaj, bo tobie się należy ban. Blejemy go. No, masz tu z młota. Opsa! No, gdzie uciekasz? No patrzcie, no przecież on mi ucieka tu. Ile razy masz tym młotkiem dostać? Kurde, no. O, dobra, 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 dobra. I teraz dostanie młotkiem. Wracaj tu. Wracaj. Co ja to muszę odpocząć? Co? Ej. No nie. O co tu chodzi? Myk, myk, myk. Dobra, słuchajcie, gdzie tu jest shop? Shop, o to, no nie, okej, teleport. Lobby. Okej, wracamy na lobby, słuchajcie, i może coś tu sobie kupię, bo coś mi się tu nie podoba. Okej, co ja tu mogę kupić? Ten motek jest taki, ten jest taki, to jest za 5000. Ło, dobra, to sobie kupujemy od razu, kupujemy miecza. Czyli tu jest tylko na razie tyle rzeczy. Myk, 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 ale mam katanę, ale mam katanę, no i co? Słuchajcie, może jakiś peciak tutaj do kupienia jest. Dobra, zaraz sprawdzimy. Tu są pety po 500. Te będą pewnie po 1000. O, 3000, co? Powariowali, kurde. Dobra, ale słuchajcie, kolejny kodzik dla was oczywiście, żebyście się nie nudzili. O, siema, siema. Siemaneczko, coś mnie tam jakiś uderzył. I słuchajcie, i lecimy z kolejnym kodzikiem. Słuchajcie, już trzeci kodzik dla was. Jest to, zapisujcie szybciutko, kodzik Banning Sim i 2 is awesome. Myk! Code successful redeemed i słuchajcie, wpadła kasiara. Coś tam dostałem. I jeszcze, słuchajcie, jeden kodzik tutaj dla was. Piękny mam. I proszę bardzo, Kilogish. Taki był kodzik. Proszę bardzo, myk, myk, myk. Okej, code already redeemed. Słuchajcie, mam 3,5 tysiąca, jest super. Jest super, jest dużo kasy. Siemaneczko i kolejny tam ziomeczek, HD Mapping, siema, siema. Słuchajcie, i jeszcze tutaj jeden kodzik dla was mam. Dobra, ziomeczki są na odcinku, możecie się ładnie ustawić. Gdzie ty mi się tu wpychasz? Ej, ty! Psst.
Siu, idź stąd. Gdzie mi się wpychasz tutaj? I kolejny, słuchajcie, kodzik, już ostatni, jaki dla was mam. A to wam go podam, to wam go podam później. Dobra, myk, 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 lecimy, biegniemy, biegniemy, słuchajcie, na kolejną strefę. O, ziomeczki biegną. I myk, ale mam peciaka, ale mam peciaka. O, cyk. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Może sobie, słuchajcie, odpalę tamtą kolejną właśnie, kolejnego zona. On jest za 2,5 tysiąca. Dobra, biorę go jak nic. Myk. Dawać mi. Okej, wchodzę, cyk. No, a oni już tam nie wejdą, siema, siema. O, ten będzie jakiś tutaj. Myk, oj, ojejku, ojejku, ojejku. Ło. On będzie jakiś tutaj ciężki chyba zaraz, ale ja mu tutaj siachnę. Wracaj tu, powiedziałem ci. No, ile mam cię tutaj bić? On ma 22 level, ja mam trzeci. No, ale Maneczek jest mocny, no wracaj. To jest, on jest jakiś tego. Real Tube, Alpha, Alpha GG, o, bijemy tutaj jakiegoś youtubera. O, i szmal wjechał. Wjechał szmal, jest dobrze, dobra, jeszcze tego sobie przewalimy tutaj. Chodź tu, ziomeczku. O nie, on mnie bije? Nie, on mnie nie bije. No kurde, gdzie ty mi uciekasz? Typie, stój tu. Stój, powiedziałem. O nie. Dobra, bijemy go. Chodź tu, wracaj tu, powiedziałem. Wracaj. Wracaj. No, okej. Dobra. Ej, wszystkich tu zaraz rozwalę. Myk, myk, myk. Dobra, jeszcze tego. Słuchajcie, ale szmalu mi leci. I zaraz będę chyba najlepszy. Chyba tak, słuchajcie. Chodź tu, wracaj tu, powiedziałem ci. No, jaki... Dobra, padł. Padł, nie padł. Tu jest. No co ty? Ej. No czekaj chwilę. Powiedziałem ci. Gdzie ty mi uciekasz tu? Okej, mamy go. Dobra, padł. No, tylko 200 dają? To jest jakieś, słuchajcie. Dobra, tu mamy jakieś peciaki. Aha, legendary, coś tam, to trzeba będzie jakiegoś peciaka kupić, ale jeszcze temu tutaj w pieprz spuścimy. I zaraz będę, słuchajcie, najlepszy w Banning Simulator. No wracaj tu. Okej. Ten już dostaje łomot. Proszę bardzo. Okej, dostał łomot, słuchajcie, mamy 2000. Mamy 2000, dobra, ubijemy jeszcze 3 takie. I słuchajcie, wiem jak to będzie, bo kupimy sobie peciaka za 3000, słuchajcie, za 3000 golda kupimy peta. Albo w sumie, tak się zastanawiam, czy kupować, czy może bym jeszcze kodzik jakiś użył tutaj. No dobra, chyba użyję kodzika i w ogóle będzie kupowany jakiś peciak taki, wiecie, mocarny. Dobra, mamy 2400, 450, więc słuchajcie, teleportem wracamy na pierwszego tutaj, czyli na lobby. Idziemy sobie, słuchajcie, zobaczymy. Dzień dobry, dzień dobry, ile ten tutaj? 30 tysięcy, o kurde, ten to jest drogi. Ten jest za dziesiątkę, a ten chyba był za trójkę. Dobra, ten jest za trójkę, jeszcze zobaczymy tam na zonie, co to jest. Myk, myk, myk. A ty oczywiście nie zapomnij zostawić łapy w górę, zostawić suba z dzwonem, jeżeli ci odcineczek podoba, no. Żeby nie było. Myk, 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 tutaj to będzie chyba drogie. 50 tysięcy, łoba to nie, no to już żem sobie pokupował. Myk, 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 oni co oni tutaj mają?
Bans, 50 milionów, łobaben. Real YouTube Alpha GG. Co za uo? A tutaj Real YouTube Alpha GG. Level 121. A ja mam który level? Ósmy dopiero, słuchajcie. No nie, no to trzeba kupić jakiegoś peta tutaj. To trzeba kupić jakiegoś peta, słuchajcie. <clears throat> I już wiem, co zrobię, bo jeszcze wpiszę ostatni, słuchajcie, kodzik, jaki dla was mam. I jest to kodzik, słuchajcie, proszę bardzo. Daddy Kello. Myk, słuchajcie. I mamy 4450, więc lecę już tutaj, proszę bardzo. I otwieramy peciaka. No zobaczymy, co będzie. Ło, ale fajny. Dobra, myk, myk, myk. Nie codes, tylko pet. I zaraz patrzymy, słuchajcie, mogę mieć 5 petów. O, jest fajnie. Myk. Ten już, słuchajcie, leveluje mi. Patrzcie, mi się szmalu daje. Okej, czyli ten mi daje tyle. No niech będzie, zawsze się przyda. Jeszcze sobie sprawdzimy, jak to wszystko hula. <clears throat> A teraz działa teleport? Czekajcie. Ej, słuchajcie, działa teleport, nie trzeba chodzić, no i spoko. Co to za ziomki? A dobra, bym się wrócił tutaj. Idziemy, idziemy. Myk, myk, myk. Słuchajcie, będę najlepszy za niedługo w to. Myk. O, patrz, jak tu dostaję teraz. Cyk. Wracaj, powiedziałem. Wracaj, wracaj. Myk, myk, myk. Okej, bijemy go tutaj. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz, powiedziałem. Tu trzeba tu levelować. Cyk, okej, kolejny. Myk, myk, myk. Słuchajcie, chyba zrobię tak, że będę chciał być tutaj na tablicy. Tylko ciekawe, czy mi się uda. No w sumie nie dużo mi zostało. Myk, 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 myk. No, wracaj tu. No co wariat? Juhu. Okej, słuchajcie, mam 2000 już, więc pewnie bym coś kupił. No ale to tutaj, wiecie, tam chyba piątkę trzeba było na kolejny. Jest shop, tutaj nie masz. Cancel. Cyk, cyk, cyk. Dobra, czekajcie, który tu był obity. Ten był lekko obity, ten był lekko. Ten był. No nie, ten to nie. Tamten jeszcze. O, ten. Dobra, bijemy tego i słuchajcie, i to będzie chyba ostatni taki właśnie samuraj. Lejemy, lejemy. O, tu się jeszcze jeden napatoczył, ale to nic. Wracaj, tu powiedziałem. Jak ci siachnę, to zobaczysz. Czekaj. Czekaj, powiedziałem. No. Dobra, słuchajcie, to chyba już by było na tyle. Kodziki oczywiście wam się na pewno przydały, jak widzicie, mnie pomogły. Mam nadzieję, że odcinek się tutaj przydał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonem i ja się z wami żegnam i słuchajcie, może tutaj będę na tablicy pierwszy, zobaczymy. Trzymajcie się wszyscy i do następnego razu, siemaneczko. Ej, dobra, nie przesuwać mi się tutaj, kurde, nie przepychać. O kurde, ile ich tu jest? O, uciekam stąd.